To co, no to zakończyć. Ostatnie na z okazji urodzin. E, dziękuję wam za, za życzenia. Co? No i, no i widzimy się na kolejnych, ale teraz na kanale Pawlo Gaming. E, to co? ZDRÓWKO! A czy coś w ogóle wyślę? Może, może wyślę butelkę. Nie na to na bez przesady. Ale dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki. To dajcie mu łapkę w górę. No i dajcie też subskrypcję.